10 listopada w przeddzień Narodowego Święta Niepodległości w 34 miastach Polski odbyły się pikniki Służymy Niepodległej, w tym właśnie w Kłodzku w 22. Karpackim Batalionie Piechoty Górskiej.
Jesteśmy jedyną jednostką w tym garnizonie tak naprawdę i jesteśmy predestynowani do tego, żeby wspierać ludność, a ludność powinna wspierać nas. Piknik ma na celu pokazanie, że w ten Dzień Niepodległości działamy, jesteśmy obecni i przede wszystkim, jeżeli chodzi o sam piknik, oferujemy tutaj naszym uczestnikom pokaz sprzętu, różnego rodzaju wyposażenia, sprzętu uzbrojenia, pokaz działania żołnierzy, czy to walka wręcz, czy pokaz z zakresu BLOS oraz również tyrolkę i most linowy do pokonania, plus wiadomo, dla wszystkich chętnych oferowana jest grochówka wojskowa, bardzo, bardzo pyszna.
Była to doskonała okazja, żeby poznać współczesne Wojsko Polskie, ale także jego historię. W programie wydarzenia znalazła się m.in. prezentacja sprzętu wojskowego i wyszkolenia żołnierzy.
Jest to bardzo dobra idea, ponieważ pokazuje nam historię nie tylko naszej jednostki, pokazuje też historię Polski, pokazuje historię żołnierzy, otwiera też jednostkę i wojsko dla osób, które tutaj żyją. Jest to fajna też rzecz dla małych dzieci.
Uważam, że to bardzo cenna inicjatywa. Stanowiska są bardzo ciekawe, uzbrojenie, broń, młodzież jest bardzo zainteresowana.
Powiedz, jak ci się podobało na tej tyrolce?
Dla mnie to była kaszka z mleczkiem.
A, kaszka z mleczkiem, rozumiem. A po raz pierwszy na takiej tyrolce zjeżdżałeś?
Nie.
Co tutaj jeszcze można robić ciekawego?
Zaglądać do czołgów i jeszcze to PW. Można strzelać, siedzieć i się bawić. Był taki dach i można tam chodzić.
I trudno było czy łatwo?
Łatwo.
Podobno jest wspinaczka fajna i podobno niedawno się dowiedziałam, że jest taka lina.
Miałem okazję strzelać, bardzo dobrze mi poszło i bardzo fajnie się strzelało. Szczególnie mi się podobało strzelanie z karabinu laserowego, którym jesteśmy koło niego.
Jest bardzo przyjemnie, fajnie, że są robione takie akcje.
Jakie umiejętności trzeba posiadać, żeby dobrze walczyć?
Na pewno trzeba posiadać siłę, kondycję i sprawność też. A czy walka jest trudna? Zależy, jak kto to rozumie.
A jak tutaj z żołnierzami się walczy? Oni są silni?
Myślę, że są silni.
Jest taka lornetka, która jak się patrzy, to jest takie wszystko zielone, tam są też jakieś takie numerki, jeszcze tam są trzy wejścia na górę, tam jest jakiś taki fotel, który pewnie się podnosi i się strzela z lufy, a tam po drugiej stronie jest takie zamknięte i tam jeszcze jest kierownica, lornetkę ja patrzyłam, tam są jakieś guziki i tam są jeszcze trzy włazy.
O, ty tak mi to dokładnie opisałeś, że ja już tam nie muszę w ogóle wchodzić. Powiedz, czy ty pierwszy raz w takim czołgu siedzisz?
Tak.
Ważnym punktem wydarzenia było wspólne odśpiewanie pieśni reprezentacyjnej Wojska Polskiego Marsz Pierwszej Brygady. Piknik zakończył uroczysty capstrzyk niepodległościowy.